Siemanko, tu Gamincio, zapraszam Was na recenzję polskiego serialu. Gatunek telenowela, a ten serial to jest właśnie Adam i Ewa. Kraj produkcji Polska, oryginalny język polski, produkcja Paweł Nowicki, Michał Kwieciński, telewizja Polsat. Data premiery 30 września 2000 rok. Stacja telewizyjna Polsat, data emisji 2000-2002, liczba odcinków 187 po 40 minut. Na początku miało być 190, ale że zmarł tytułowy aktor, więc znaczy się nie zmarł, tylko zginął w wypadku samochodowym. Produkcja stwierdziła, że będzie jednak odcinków 167, nie 190. Adam i Ewa to polska telenowela wyprodukowana w latach 2000-2001 przez telewizję Polsat. Muzykę do serialu skomponował polski kompozytor Ryszard Szeremeta. Tekst do piosenki Adam i Ewa, który pojawia się w czołówce, napisał Andrzej Mogielnicki. Tytułowy utwór wykonali Halina Jawor zespołu Krywań i Krzysztof Cugowski z Budki Suflera. Fabuła. Główny wątek serialu opowiada o miłości pomiędzy Ewą Werner, Katarzyna Chrzanowska, a Adamem Rozdrażewskim, Waldemar Goszcz. Ewa Werner jest 36-letnią urzędniczką w banku, zaś Adam Rozdrażewski około 30-letnim celebrytą występującym w reklamach. Oboje pomimo różnych dróg życiowych, doświadczeń i poglądów na świat zakochują się w sobie. Borykają się również z problemami, które stwarzają były mąż Ewy Bogdan i jej natrętna macocha Renata. A jak wy wspominacie ten serial? Oglądaliście Adama i Ewę? Kibicowaliście im? Przeżywaliście ich rozterki życiowe? Co ciekawe, to jest tak śmiesznie, że kobieta była starsza niż mężczyzna. No wiecie, mężczyzna był i tak wyższy od niej. I co najlepsze, to aktorka Katarzyna Chrzanowska nadal żyje, ale mało się udziela ostatnio aktorsko. Ostatnio jej rola to była chyba jakaś taka poboczna w serialu Ojciec Mateusz w 2015. Waldemar Goszcz zginął w 2002 roku właśnie, zaraz po zakończeniu zdjęć do serialu, gdzie wracali z planem wraz z Radosławem Pazurą i aktorem, który tam gra, Filipem Gurłaczem. Mieli wypadek samochodowy, w którym obydwaj aktorzy trafili do szpitala w ciężkim stanie, a Waldemar Goszcz zginął na miejscu.
Przyczyna wypadku prawdopodobnie straci kierowca, który prowadzi samochód, czyli Waldemar Goszcz, stracił panowanie nad samochodem, uderzył nadjeżdżający samochód naprzeciwko, a następnie siła odrzutu ich wyrzuciła w pobliskie drzewo. Radosław Pazura i Filip Gurłacz cudem wydostali się z samochodu i zostali przetransportowani do szpitala i doszli do siebie ci obaj aktorzy. Niestety Waldemar Goszcz miał mniej szczęścia, bo uderzył głową w kierownicę, przez co dostał wstrząsu mózgu. Gdy go wyciągnęli lekarze z wraku samochodu, stwierdzili na miejscu zgon. No szkoda aktora, a jeszcze aktor ponoć planowali jeszcze dokręcić te 3 odcinki, jak wspominałem. No niestety nie udało się. Nie mogę po prostu kręcić bez aktora. Wtedy o dublerów było bardzo trudno w naszym kraju. Ja pamiętam, jak ten serial leciał jeszcze na Polsacie, jak go oglądałem, ten motyw z tymi końmi, jak ta czołówka jak wchodziła, to ja wtedy już miałem, o, będzie dobry serial. To był taki inny polski serial, który jest o psach, poświęcony psom. I go też zrecenzuję, ale to dopiero po tej dłuższej, dłuższej przerwie. Jak wspominałem, jest teraz przerwa na moim kanale od 14 lutego do 7 marca, więc widzimy się 7 marca. Na razie, cześć. Jeszcze jedno takie pytanie. A pamiętacie w ogóle, kto grał matkę tej Ewy? No właśnie, taka pani, która później niestety od aktorstwa poszła troszkę w drugą stronę. Także widzimy się, jak wspominałem, 7 marca. Na razie, cześć i datte bajo.